Ach, Julka mnie wyprzedziła i jest chyba w domu. A, wiatr mnie porywa. O, już jestem. Jup. Idę do domu. O, fajny lisek. Pomocy! Kto tak krzyczał, że aż lisek uciekł? Hej, tu jest coś zielonego. Ach, ach, pomóż, ach! Hej, to ty jesteś w trzeciej klasie. To ty, Darku, potrzebujesz pomocy. Zaraz wezwę fajniaki. Tylko szybko, bo tutaj ten, no, plecak nie ma tlenu. Ech, ech. Mogę na chwilę tylko wejść, żeby mógł oddychać, ale nie dam rady. Dobra, już idę, bo zaraz stracisz tlen. Hej, fajniaki! Mamy tu poważne kłopoty. Dopiero teraz przecież mamy tutaj, no, konkurs mody. Konkurs mody to nie ważne jest. Darek z trzeciej klasy utknął. Kto to jest Darek? No ten, który umie tabliczkę mnożenia. Kto ma przyjść na tą akcję ratunkową? Ja. Wiola. Myślałam, że Piotruś. Ja jestem zajęta z Franią akcesorii. My wygramy. Właśnie. Jeszcze się przekonacie. Dobra, szybko ratuję Darka i pracuję dalej z Franią na akcesorie mody. Musimy wygrać konkurs. Ła! Mogłeś sam już dotrzeć. To tutaj? Tak, tutaj. Tutaj był lisek. Wybiegł na światło, a gdy słyszałem pomocy! I lisek uciekł, to tutaj był Darek. Darek? Au!
Chyba ja też utknęłam. Skrzydło mnie boli. Au, nie machałam, żeby nie spadła. Au. O nie, to teraz mamy ważne kłopoty. Wezmę Sonię. Ua! Pomoże mi wiatr. Celinko, to pomóż Wioli i Darkowi. Darkowi? Dmuchnę cię. Oj! To tutaj, gdzie wylądowałem. Okej. Pomogę wam. A? Ach, Darek jest? Hej, jesteśmy tacy sami. Zobaczcie, widzowie. Trochę on jest jaśniejszy, a ja trochę ciemniejszy. Wyglądamy jak bliźnięta. Bliźniaki. Mamy takie, pokaż, mamy takie same plecaki. Mamy? Mamy, oczywiście. Mamy plecaki w kształcie szyszki. No naprawdę jesteście bliźniakami, tylko ten Darek twój kolega nie jest moją kolegą, tylko bliźniakiem. Jest od ciebie 2 lata starszy. Ej, pomożesz? Tak. Już cię ratuję, prawie zapomniałam o tobie. O nie, jak mam polecieć na konkurs mody? Przecież boli mnie skrzydło. Już wiem, mam w plecaku bandaż, zabanduję ci twoje skrzydło i za kilka dni będzie zdrowe jak zdrów. A żeby było zdrowe jak zdrów, to musisz siedzieć w domu. Co? O nie! Jaki jesteś taki mądry? No, uczyłem się bardzo. Nawet w domu. Mhm. Hej, chyba jesteśmy rodziną. Nie wiem. Zobaczymy na albumie. Czy ty jesteś w naszej rodzinie? Dobrze. Uaa! Spokojnie. Ha. Pomogę ci. Ha. Może Frania wygra do naszej drużyny. Co się stało? Wiola ma zranione skrzydło.
O nie, Darek zapomniał zabandażować moje skrzydło. W domu mam bandaż. Chodź, a potem cię zaprowadzę do domu. Dobra. Chciałam, żebyśmy razem wygrali konkurs. Cóż, my razem nie wygramy konkursu. Ojej. Dzisiaj był taki ciężki dzień. A? Au! Chlup! O, jestem. No i co? Jesteście gotowi na konkurs? Bo ja z Julką tak. No. Może my nie będziemy w konkursie. No tak. No bo boli Joli skrzydło, więc wszyscy nie wystąpimy. O, muszę powiedzieć to Julce o tej wiadomości. To do zobaczenia. Do zobaczenia. Uwaga. <laughs> Dla widzów chciałbym powiedzieć ważną informację na nasz kanał. Żeby było dużo łapek w górę. No i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. To na razie. Śpię dalej. Koniec.